Do końca lipca dwa tysiące trzynastego roku planowane jest wyłączenie sygnału naziemnej telewizji analogowej. Co to oznacza dla klientów telewizji kablowych? Czy i oni będą musieli dostosowywać się do procesu cyfryzacji? Nie, gdyż zmiany te obejmują działanie naziemnej telewizji analogowej i nie mają wpływu na działanie kablówki. Telewizje kablowe nie planują wyłączać sygnału telewizji analogowej. Niezależnie więc, czy korzystasz z sygnału cyfrowego czy analogowego, a odbierasz telewizję kablową, nie musisz obawiać się cyfryzacji i nie potrzebujesz nowego telewizora, dekodera czy zmieniać dostawcę telewizji. Wystarczy dowolny, nawet najtańszy abonament analogowy w telewizji kablowej, aby cieszyć się telewizją bez zmian. Korzystając z telewizji naziemnej, musisz samodzielnie dostosować się do nadchodzących zmian, a jej sygnał może być podatny na zakłócenia. Natomiast w ofercie operatorów kablowych otrzymasz pełne wsparcie techniczne, zarówno przy montażu, jak i usuwaniu usterek. Ponadto telewizja kablowa oferuje znacznie bogatszy wybór kanałów. Pamiętaj, abonenci telewizji kablowej nie muszą martwić się cyfryzacją. Więcej informacji na w w w kropka cyfryzacja bez obaw kropka p l.
Szanowni Państwo, zapraszamy do skorzystania z naszej promocji dotyczącej pakietów internetowych. Potrwa ona od piętnastego lutego do końca marca. Koszt instalacji to tylko jeden złoty. Serdecznie zapraszamy. Monika Gering, witam Państwa w środowym wydaniu programu lokalnego, który rozpoczynamy jak zwykle od wydarzeń, a te od posiedzenia Komisji Zdrowia i Opieki Społecznej, podczas której zgierscy radni ponownie zajęli się tematem spalarni, która ma zostać wybudowana na terenie Parku Przemysłowego Boruta. Temat wciąż budzi niestety wiele kontrowersji. Beata Piechota.
Podczas kolejnej komisji, tym razem Zdrowia i Opieki Społecznej w Urzędzie Miasta Zgierza, zgierscy radni próbowali dowiedzieć się, jak wygląda planowane przedsięwzięcie od strony sanitarnej.
Mieszkańcy prawdopodobnie to nie mają zielonego pojęcia, jakie, jakie potencjalne zagrożenie będzie w naszym mieście, ponieważ informacja jest na tyle szczątkowa, a z rozmów z mieszkańcami wynika, że mieszkańcy mają na tyle blade pojęcie, ponieważ uważają, że jest to spalarnia śmieci, a nie odpadów niebezpiecznych.
Na komisję zaproszono dyrektora Powiatowej Stacji Sanitarno-Epidemiologicznej w Zgierzu, który miał przybliżyć sprawę ewentualnych zagrożeń dla mieszkańców wynikających z powstania spalarni.
Będzie nam sam osobiście tłumaczył, myślę, pod takim względem sanitarnym, czy taki obiekt na terenie naszego miasta może dla nas stanowić zagrożenie. Myślę, że jest bardzo ważne spotkanie z uwagi na to, że ten temat budzi na tyle wiele kontrowersji, a do tej pory nikt po prostu nie, na żadnych z posiedzeń nie było przedstawiciela chociażby stacji epidemiologicznej.
Tok postępowania, który obowiązuje dla tego typu e, przedsięwzięcia, został, że tak powiem, zachowany, czyli Urząd Miasta wystąpił między innymi do Powiatowej Stacji o zajęcie stanowiska.
Dyskusja była burzliwa, pytań padało wiele. Radny Andrzej Mięsok poruszył temat zbiornika wody znajdującego się pod ziemią.
Istnieje prawdopodobieństwo przenikania odpadów, które będą składowane.
Dyrektor Jeziorski nie rozwinął tego tematu, nie potrafił także odpowiedzieć na wiele pytań. Podzielił się jednak informacją o sferze bezpieczeństwa dla mieszkańców. Wynosi ona osiemset metrów średnicy. To niewiele, jak stwierdzili radni. Co tak naprawdę spalane będzie na terenie mającego powstać zakładu, wciąż nie wiadomo.
Mieszkańcy nie mają absolutnie żadnej wiedzy, mają po prostu bardzo szczątkową, nie mają tej wiedzy. Radni niektórzy nie mają dokładnej wiedzy.
W raporcie zaprezentowanym radnym uwzględniającym środowisko żadne zagrożenie nie zostało ujawnione.
Sporządzający raport uwzględniali wszystkie wedle swojego, swoich zasad działania istotne czynniki.
Na podstawie decyzji lokalizacyjnej stwierdzone zostało, że spalarnia zbudowana ma być sześć metrów od koryta rzeki Bzury. To nasuwa kolejne pytanie, czy zakład oprócz zagrożenia dla Zgierza stworzy je także dla sąsiadujących gmin. Hasło odpady niebezpieczne nadal nasuwa obawy u radnych, jak i mieszkańców Zgierza. Mają być one rozwiewane dalej podczas jednej z najbliższych sesji w Urzędzie Miasta Zgierza. Radni planują zaprosić na nią wojewódzkiego inspektora ochrony środowiska.
I zmieniamy temat. Ostatnio prezentowaliśmy Państwu materiał o samochodach niszczących swoje podwozia na zgierskich drogach. Wzorcowym przykładem traktu, którego nawierzchnia przypomina tor przeszkód, jest ulica Witosa na Proboszczewicach i tak od wielu lat. Czy jest szansa na poprawę jej stanu? O tym w materiale Kuby Niedzieli.
Zgierz, dzielnica Proboszczewice, ulica Wincentego Witosa. Stan nawierzchni drogi tak fatalny, że trudno zarówno przejechać samochodem, jak i przejść ten odcinek pieszo.
Są dziury i ciężko się chodzi po drodze, szczególnie kiedy wracam z babcią ze szkoły.
Ja mam buty specjalnie kupione z Goreteksu i tak przemiękają, bo, bo przecież no, no nie da rady inaczej.
Tamten fragment, który jest asfalt, no to idzie się dobrze, a reszta no to po prostu tonie się, jak te, przychodzą te roztopy.
Temat remontu ulicy powraca jak bumerang od roku dwa tysiące dziesiątego.
O poprawę stanu nawierzchni dopomina się Rada Osiedla Proboszczewice. Na sesjach samorządowcy zadają pytania o zaawansowanie prac przygotowawczych.
Nie po to się Proboszczewice łączyły ze Zgierzem, żeby nadal mieć drogi na poziomie bardzo ubogiej, podupadniętej wsi, bo to, co się w tej chwili u nas dzieje, to jest po prostu tragedia. To nie tylko te ulice, ale te ulice przy Witosa to jest centrum dzielnicy Proboszczewice i wypadałoby wreszcie zrobić tam jakikolwiek porządek, żeby ci ludzie mieli no, cywilizację na miarę dwudziestego pierwszego wieku.
dwa tysiące jedenasty niezrealizowane, dwunasty nie i teraz mamy przeniesione środki na dwa tysiące trzynasty. Miejmy nadzieję, że, no, że wreszcie będzie ta porządna ulica tutaj.
W tegorocznym budżecie zarezerwowano już jeden milion sto tysięcy złotych na budowę nawierzchni oraz dalsze odwodnienie ulicy Witosa. Kanał deszczowy wykonano już w roku dwa tysiące dwunastym, nie może on być jednak używany, ponieważ nie ma dokąd odprowadzać spływającej wody.
Warunkiem realizacji do końca inwestycji było, tak jak powiedziałem, wybudowanie kanalizacji deszczowej w ulicy Ozorkowskiej, wybudowanie takiego kolektora, do którego będzie można wpiąć tą deszczówkę w ulicy, z ulicy Witosa, aby dokądś odprowadzać tą wodę.
Ponieważ ulica Ozorkowska to fragment drogi krajowej numer dziewięćdziesiąt jeden, budowa w niej kolektora deszczowego musi być uzgodniona z Generalną Dyrekcją Dróg Krajowych i Autostrad. Dopóki nie ma zgody na budowę kolektora, dopóty starostwo powiatowe, w którego gestii pozostaje decyzja, nie wyrazi zgody na budowę nawierzchni ulicy Witosa. Stosowne pozwolenia miały zostać wydane w grudniu dwa tysiące dwunastego roku, jednak do tej pory miasto czeka na decyzję. Podobno to kwestia najbliższych dni. Na bieżąco miasto musi sobie radzić z olbrzymim wgłębieniem na środku ulicy Witosa, co chwila wypełniającym się wodą.
Zgłaszają na, do nas sygnały, że zaczyna się to przepełniać znowu, że zalewa, zaczyna ich zalewać. My oczywiście to cały czas kontrolujemy. Jak tylko mamy sygnał, czy sami widzimy, że należy już podjąć działania, na bieżąco te czynności są wykonywane.
Wizyty beczkowozu to doraźne rozwiązanie problemu nieprzejezdnej drogi. Mieszkańcy mają nadzieję, że w roku dwa tysiące trzynastym ruszy wreszcie kompleksowy remont ulicy.
Po zamknięciu zamiejscowych oddziałów komunikacji w Ozorkowie i Głownie, przekształceniu Powiatowego Zespołu Opieki Zdrowotnej w Spółkę Prawa Handlowego oraz powstaniu Powiatowej Spółki Infrastrukturalnej Zarząd Powiatu Zgierskiego dalej tnie koszty. Kolejnym posunięciem będzie zmniejszenie ilości etatów w poradniach psychologiczno-pedagogicznych na terenie powiatu. Czy ten krok wyjdzie na dobre podopiecznym tych placówek, sprawdzała Beata Piechota.
Czy szukanie oszczędności kosztem funkcjonowania poradni psychologiczno-pedagogicznych to dobry pomysł i jest kwestią sporną.
Na spotkaniu w starostwie powiatowym atmosfera była gorąca. Dużo mówiło się o tym, że zmniejszenie liczby etatów wpłynie niekorzystnie na prawidłowe funkcjonowanie placówek. Odczują to przede wszystkim pacjenci. Lidia Elert, której szczególnie bliska jest poradnia psychologiczno-pedagogiczna w Ozorkowie, złożyła do starosty zgierskiego interpelację.
Uważam, że zmniejszenie etatów akurat w poradniach psychologiczno-pedagogicznych jest bardzo złym, nieprzemyślanym krokiem Starostwa Powiatowego w Zgierzu. Dlaczego? Dlatego, że nie będzie pomocy dla naj, najbardziej potrzebujących.
Poradnia w Ozorkowie jest jedyną placówką w powiecie zgierskim, która orzeka o niepełnosprawności wady wzroku, słuchu i autyzmu.
Już jesteśmy chyba z córką z sześć wizyt, tylko że no mamy no, ustalone te wizyty co jakieś tam powiedzmy dwa tygodnie, trzy. Aby się przydało, żeby te wizyty były częściej jednak. Redukcja etatów tutaj no, w tym przypadku to nam nic nie pomoże, bo to podejrzewam, że kolejki jeszcze nam się wydłużą.
Z siedmiu i jednej czwartej etatu starosta chce uciąć trzy etaty. Uważam, że nie będzie szans na... Już w tej chwili są problemy z, z, z terapią psychologiczną, z terminami na terapię psychologiczną. Trzeba by było się zastanowić i nie ciąć tam, gdzie zaszkodzimy najbardziej potrzebującym.
Poradnie spełniają szereg zadań w zakresie profilaktyki szeroko pojętego zdrowia psychicznego, leczenia niepełnosprawności oraz dysfunkcji psychicznych, psychologicznych, społecznych, co określa rozporządzenie ministra Edukacji Narodowej z siedemnastego listopada dwa tysiące dziesiątego roku. Na nich, jak twierdzą radni powiatu zgierskiego, nie powinno się oszczędzać.
Tak jak w innych miastach, również w Aleksandrowie jest bardzo poważne zagrożenie redukcji etatów, co jest bardzo, bardzo niekorzystne i bardzo nas martwi, ponieważ jest już bardzo duże zagęszczenie, duży czas oczekiwania i kolejne redukcje będą tą sytuację jeszcze trudno bardziej pogłębiały.
O tym, że oszczędności, które chce się wygospodarować kosztem placówek, są pozorne i doraźne, pisała niejednokrotnie w Zgierskiej Gazecie Niezależnej Zgrzyt Ilona Majewska.
Powiat jest w trudnej sytuacji finansowej i ciąć środki musi. Pytanie, czy musi ciąć je akurat tutaj. Od, od września będą już cięcia i będzie mniej etatów, no ale warto się przyjrzeć, jakie są konsekwencje, które, które uderzą tak naprawdę w dzieci i w ich rodziców.
Cięcie etatów dotknąć ma oczywiście także poradnię w Zgierzu. Wspominał o tym starosta zgierski Krzysztof Kozanecki w programie publicystycznym Gość Tygodnia emitowanym na naszej antenie.
Panie starosto, czy to prawda, że ta zgierska poradnia to jest cięcie kosztów o sto pięćdziesiąt tysięcy złotych?
No mniej więcej.
My dokładamy do subwencji, która jest liczona na poradnie, około, jeśli dobrze pamiętam, pięciuset trzydziestu tysięcy.
Wiele pytań dotyczących rzekomego zaoszczędzenia pozostaje bez odpowiedzi. Sprawę cięcia etatów w poradniach psychologiczno-pedagogicznych będziemy monitorować.
Ostatnie posiedzenie Komisji Spraw Obywatelskich Rady Miasta poświęcone zostało niewesołym aspektom życia w naszym powiecie. Analizowano sytuację społeczną mieszkańców w kontekście bezrobocia i opieki społecznej. Rozmawiano także o bezdomności. Czy rok dwa tysiące trzynasty będzie jeszcze trudniejszy? Kuba Niedziela.
Rok dwa tysiące dwunasty Powiatowy Urząd Pracy w Zgierzu może z pewnością zaliczyć do bardzo udanych. Tak swój artykuł rozpoczyna jedna z lokalnych gazet. Niestety nie jest to związane ze spadkiem bezrobocia w naszym powiecie. Pod koniec grudnia bez pracy pozostawało jedenaście tysięcy siedemset osób, czyli o czterysta więcej niż na początku roku. W samym Zgierzu przybyło w ciągu roku czterdziestu ośmiu bezrobotnych, jest ich prawie cztery tysiące. W przeważającej części bez prawa do zasiłku. Skąd więc ten optymizm w artykule? Duża ilość osób objętych programem aktywizacji znalazła zatrudnienie. Część zaryzykowała stworzenie własnego biznesu.
Duże zainteresowanie bezrobotnych dotacjami na działalność gospodarczą, bo aż, proszę Państwa, siedemdziesiąt siedem u Państwa tutaj w Zgierzu osób y, rozpoczęło indywidualną działalność gospodarczą.
Dofinansowanie własnej działalności to jeden z przejawów wsparcia ze strony Urzędu Pracy. Najpopularniejszą formą aktywizacji są staże, choć w ich przypadku Ministerstwo Pracy i Polityki Społecznej przeprowadza analizy efektywności wsparcia.
To nie jest tylko tak, że, że dajemy pieniądze i później ten człowiek wraca z powrotem do nas. On musi być jednak pozostawać dalej w zatrudnieniu i przynajmniej przez ten okres trzech miesięcy od momentu zakończenia formy.
Inne formy aktywizacji to współfinansowanie robót publicznych i prac społecznie użytecznych. Te ostatnie organizowane są w wymiarze czterdziestu godzin miesięcznie, wynagrodzenie to siedem złotych za godzinę. Wbrew obiegowej opinii, że bezrobotni wolą nic nie robić lub zatrudnić się na czarno, prace społeczne cieszą się dużą popularnością.
W tym roku udało nam się pozyskać siedemdziesiąt, siedemdziesiąt osób, które takie prace już od pierwszego lutego świadczą.
Dyrektor zgierskiego MOPS-u dodaje, że część tych osób między listopadem a lutym zatrudnia się jako wolontariusze, aby zwiększyć swoje szanse na uzyskanie pracy.
Zmusza ich do tego sytuacja społeczna w naszym mieście.
Około dziewięć procent mieszkańców naszego miasta korzysta z różnych form wsparcia z Miejskiego Ośrodka Pomocy Społecznej, a z samej pomocy społecznej około sześć procent.
Skrajną formą wykluczenia społecznego jest bezdomność. W Zgierzu siódmego i ósmego lutego przeprowadzono akcję spisywania osób bez dachu nad głową. Udało się zlokalizować dwadzieścia sześć osób dotkniętych problemem bezdomności, choć liczba ta nie wyczerpuje skali problemu.
Z danych naszych wynika, że tych bezdomnych jest około osiemdziesięciu osób, prawda? Między listopadem dwa tysiące dwunastego a, a lutym dwa tysiące trzynastego.
Niestety, nic na razie na to nie wskazuje, by statystyki dotyczące bezrobocia, osób korzystających z pomocy opieki społecznej czy pozbawionych dachu nad głową poprawiły się w tym roku. Na razie kolejne firmy zgłaszają możliwość redukcji zatrudnienia.
W naszym mieście ma powstać kolejny supermarket. Niektórzy są z tego powodu zadowoleni, inni mają nie lada zmartwienie. Coraz więcej małych zgierskich sklepów jest narażonych na zniknięcie z rynku. Co o nowym markecie myślą zgierzanie? Szczegóły zna Beata Piechota.
Przy ulicy trzeciego Maja w Zgierzu, gdzie powstać ma nowy supermarket sieci, której w naszym mieście jeszcze nie ma, prace na budowie ruszyły pełną parą. Z jednej strony jego powstanie to zwiększenie konkurencji na lokalnym rynku, tym samym lepsze warunki dla klientów.
Wszystko jest na miejscu i tańsze są ceny zawsze, jak w takich małych sklepikach.
Jestem za.
Większy wybór asortymentu w jednym punkcie.
Są jednak i mieszkańcy do pomysłu nastawieni negatywnie.
Za dużo tych supermarketów, myślę, w tym Zgierzu. To mogło być trochę mniej. Małe sklepy mają większy potencjał niż te hipermarkety albo supermarkety.
Co z tymi małymi wszystkimi sklepikami, które pracują na <clears throat> za grosze w tej chwili?
Dziś niewielkie sklepy przegrywają w Polsce konkurencję z tak zwanymi świątyniami handlu. Pani Sylwia niedawno otworzyła swój mały biznes. Choć zapał i chęci do pracy są, to jednak sprawne funkcjonowanie działalności w miejscu otoczonym do tej pory dwoma, a niebawem już trzema supermarketami to nie lada wyzwanie.
Ciężko. Tym bardziej, że początki no to już bardzo ciężkie są. Nie mamy szans, tak, z dużymi sklepami.
Z rynku wycofuje się coraz więcej osób prowadzących niewielkie sklepy różnych branż. W supermarketach jest wszystko. Słowo promocja przyciąga klientów jak magnes.
Mam nawet przy sobie kupon rabatowy.
Może lepiej jakby był gdzieś na obrzeżu, może dla nas by było lżej.
Czy w Zgierzu po powstaniu następnego marketu zamkną się kolejne małe przedsiębiorstwa, okaże się niebawem. Miejmy jednak nadzieję, że takich, którzy ufają bardziej osiedlowym sklepikom oraz warzywniakom, znajdzie się wielu i takiej sytuacji da się uniknąć.
Interaktywność w sztuce, czyli możliwość wpływania odbiorcy na kształt końcowy dzieła, to ostatnio popularny temat. Najczęściej mówi się o nim w kontekście nowoczesnej sztuki multimedialnej. Tymczasem spektakl w Spółdzielczym Domu Kultury udowodnił, że może interaktywność dotyczyć także najstarszych dziedzin sztuki. Kuba Niedziela.
Większość z nas pamięta bajkę Marii Konopnickiej o krasnoludkach i sierotce Marysi. Jako dzieci przeżywaliśmy przygody biednej dziewczynki, której gęsi wydusił podstępny lis. Jednak dzięki pomocy krasnali i mądrej królowej udało się jej odzyskać statko. Historia Marysi znana jest dzięki książkom, słuchowiskom radiowym, także przedstawieniom teatralnym. Akurat spektakl, zorganizowany w ostatni piątek w Spółdzielczym Domu Kultury, przybrał oryginalną formę.
Nowe było to, że mogli przychodzić na scenę i uczestniczyć w tej bajce.
Podobało mi się najbardziej, jak dzieci mogły wyjść na scenę.
Był to spektakl interaktywny, podczas którego zatarta została granica między sceną a widownią. Dzieci zapraszano do uczestnictwa w przedstawieniu i trzeba przyznać, że chętnych nie brakowało. Wygląda na to, że tremę zyskuje się dopiero z wiekiem.
Dorośli bardziej mają te problemy, opory, żeby się pokazać, przełamać i pierwsze zdanie powiedzieć. Dzieci nie, dzieci spokojnie. Jeżeli już ma tremę, to płacze. To wiadomo, że nie wejdzie. A jak nie płacze, to czy wejdzie i powie, co ma do powiedzenia.
Dzieciom przychodzi to łatwiej, więc one ekspresyjnie reagują i, i chętnie uczestniczą w takiej, w takiej formie zapraszania na scenę.
Nawet w dobie gier komputerowych i puszczanych dwadzieścia cztery godziny na dobę seriali telewizyjnych, poczciwy teatr dla dzieci wciąż wzbudza zainteresowanie. Jest inny.
W filmie może być zmyślone, a w teatrze to każdy wie, że to się dzieje naprawdę, bo to widać.
Przedstawienie teatralne to żywi ludzie, prawdziwe emocje i współdziałanie z rówieśnikami. Dlatego tak chętnie wykorzystywany jest teatr w działaniach edukacyjnych. Interaktywne przedstawienia w Semie to już tradycja. Od pięciu lat dzieci odtwarzają na scenie fabułę coraz to innej bajki. Kolejne spektakle już w planach.
W Zgierzu można bezpłatnie pozbyć się popsutego sprzętu elektrycznego. Wystarczy przywieźć go w wyznaczone miejsce podczas zbiórek elektroodpadów, które organizowane mają być w najbliższym czasie na terenie Zgierza. Pierwsza z nich odbyła się w miniony weekend. Materiał Beaty Piechoty.
Elektroodpadami nazywa się wszystkie zużyte urządzenia elektryczne działające kiedyś na baterie lub prąd, komputery, pralki, gadżety elektryczne, lodówki, a także zużyte świetlówki. W Polsce powstaje ich blisko trzysta tysięcy ton rocznie. Jedna z firm recyklingowych nawiązała współpracę z Urzędem Miasta Zgierza. Zgierzanie będą mieli możliwość pozbywania się rzeczy zalegających w domach i piwnicach.
Przyjmujemy tutaj bezpłatnie cały sprzęt elektryczny i elektroniczny. Natomiast jeżeli ktoś nie ma możliwości dostarczenia tutaj do punktu tego sprzętu, możemy bezpośrednio z mieszkania mieszkańców miasta Zgierza odebrać ten sprzęt również nieodpłatnie.
Ludzie mają z tym problem, także bardzo chętnie przywożą, zapełniamy szybko auto, bo no nie mają co z tym zrobić, wiadomo, że nie można tego wyrzucać na śmietnik, trzeba to zutylizować, a my udostępniamy to właśnie zawsze w weekendy, w soboty, kiedy ludzie są w domu, mają czas to, żeby to zrobić.
Ludzie są coraz bardziej świadomi, jeśli chodzi o ekologię. Podczas pierwszej zbiórki mającej miejsce pod Urzędem Miasta wielu mieszkańców skorzystało z okazji pozbycia się starego i niesprawnego sprzętu.
Jest tam dużo elementów, które mogą zanieczyścić środowisko.
Ludzie mają tego tak dużo i nie mają co z tym zrobić.
Szkoda jest nam wyrzucać takie rzeczy, które zatruwają środowisko. Są tam i świetlówki, w których jest rtęć i płyty D V D takie, które trudno jest utylizować w domu, także postanowiliśmy oddać je tutaj.
Ten sprzęt, który jest zbierany tutaj w punkcie zbierania, trafia do zakładu przetwarzania. Jak wiadomo, zawiera on szereg niebezpiecznych elementów, które oczywiście są demontowane później w zakładzie przetwarzania i poddawane są odzyskowi bądź recyklingowi. I produkujemy z tego oczywiście nowe urządzenia, na przykład kołpaki samochodowe.
Takich zbiórek szykuje się jeszcze wiele.
Co miesiąc robimy tutaj co czwarty, a sobota miesiąca robimy tutaj zbióreczkę.
Organizowane będą one zawsze w tym samym miejscu, przy budynku Urzędu Miasta Zgierza. Kolejna odbędzie się dwudziestego trzeciego marca.
To już wszystkie informacje, jakie przygotowaliśmy dziś dla Państwa. Już za chwilę Nie zadzieraj z fryzjerem, następnie program poświęcony radzeniu sobie z zimową depresją. Kolejna nasza propozycja programowa skierowana jest do osób, które nie wiedzą, komu przekazać jeden procent swojego podatku. Będziemy przedstawiać Państwu organizacje pożytku publicznego działające na terenie naszego powiatu. A na koniec A B C pierwszej pomocy. Zachęcamy do oglądania, bo nigdy nie wiadomo, kiedy umiejętność ratowania ludzkiego życia może się nam przydać. Ja już się z Państwem żegnam. Do zobaczenia.